Rozwiązanie zagadki z poprzedniego odcinka będzie tym razem dobrym pretekstem do rozpoczęcia nowego tematu, jakim są liczniki. Zagadka dotyczyła podziału częstotliwości przez dwa, a w zasadzie pytanie brzmiało, za pomocą jakiego przerzutnika można zrealizować taki podział. Rozwiązań jest sporo, tutaj narysowałem kilka przykładów. Można zastosować przerzutnik J K, ale także przerzutnik typu D oraz typu T, który jednak, jak wiemy, jest realizowany i tak z przerzutnika J K. A jakie układy scalone można użyć do tego celu, to już wiemy. Jeśli kogoś to interesuje, może wrócić do poprzedniego odcinka. Przerzutnik dzielący częstotliwość przez dwa jest de facto licznikiem, który liczy do dwóch, albo można powiedzieć, że jest on licznikiem modulo dwa. Ale właściwie jaka jest definicja licznika? Liczniki to układy sekwencyjne, zliczające i pamiętające ilość impulsów podawanych na ich wejście. Mają one zazwyczaj dwa wejścia, czyli wejście zliczające, tam gdzie podajemy impulsy. Mają również zwykle wejście zerujące, ponieważ musimy mieć możliwość resetowania stanu licznika, aby mógł on zliczać nam od początku, jeśli jest taka potrzeba, oraz wyjście, czy raczej wyjścia, no bo liczba zliczanych impulsów wejściowych jest zwykle liczbą kilkubitową. Na pewno domyśliliście się, że liczniki są to grupy przerzutników w różnych konfiguracjach. I rzeczywiście licznik składa się z grupy przerzutników, a ich ilość decyduje o pojemności licznika, czyli zdolności do zliczania impulsów wejściowych. Inaczej mówiąc, pojemność licznika to ilość stanów, jaką licznik może przyjmować w jednym pełnym cyklu. Czyli jeśli mamy licznik modulo szesnaście na przykład, to znaczy, że może on zliczać szesnaście impulsów w jednym cyklu, generując liczby binarne od zera do piętnastu na swoim wyjściu, czy raczej wyjściach, a po przekroczeniu liczby piętnaście licznik może wrócić do początku i zliczać w kółko. Weźmy sobie jako przykład trzy przerzutniki typu D połączone w ten sposób i spróbujmy skonstruować licznik, który będzie nam liczył do ośmiu. Widzimy, że wyjście poprzedniego przerzutnika jest połączone z wejściem kolejnego, a wyjścia przerzutników tworzą nam kolejne bity liczby trzybitowej, a wiadomo, że trzy bity mają pojemność ośmiu liczb. Czyli te trzy bity reprezentują nam liczbę impulsów wejściowych, czyli kolejne stany licznika. Oczywiście taki licznik nie jest pełnowartościowy, bo nie ma wejścia zerującego. Taki licznik będzie nam liczył od zera do siedmiu.
Czasem potrzebujemy, aby licznik liczył nam nie tylko do przodu, ale także do tyłu, czyli żeby po podaniu kolejnego impulsu na jego wejście liczba binarna na wyjściu nie wzrastała o jeden, a malała o jeden. Są oczywiście takie liczniki, które mają specjalne wejście sterujące, które pozwala na zmianę kierunku liczenia. Mamy liczniki dziesiętne, które liczą nam od zera do dziewięciu, liczniki szesnastkowe i binarne. Przez odpowiednie połączenie wyjść z wejściami zerującymi możemy właściwie otrzymać liczniki o dowolnej liczbie modulo, czyli liczące na przykład do pięciu, do siedmiu, do piętnastu w miarę potrzeb. Tutaj mamy układ, który już kiedyś Wam prezentowałem. Jest to licznik liczący od zera do dziewięciu, połączony z transkoderem i wyświetlaczem i w ten sposób widzimy na wyświetlaczu kolejne liczby pojawiające się na wyjściach licznika. Wyjścia liczników mogą być konfigurowane jako osiem cztery dwa jeden lub B C D. Zazwyczaj dla liczników dekadowych, czyli zliczających do dziesięciu, jest to B C D, bo łatwiej dopasować taki licznik do potrzeb ewentualnego wyświetlania wartości liczby dziesiętnej. Wróćmy jeszcze na chwilę do naszego licznika zrobionego z trzech przerzutników typu D. Kiedy podajemy impulsy wejściowe, to sygnał przechodzi przez kolejne przerzutniki i bity na wyjściach nie, nie pojawiają się równocześnie, ale po kolei wraz z kolejnymi impulsami na wejściu pierwszego przerzutnika. Taki licznik nazywamy asynchronicznym i ma on wadę właśnie polegającą na opóźnieniach spowodowanych szeregowym połączeniem przerzutników. Lepiej byłoby, gdyby bity liczby wyjściowej pojawiały się w jednej chwili, w jednym momencie. Tutaj mamy przykład takiego licznika zbudowanego z dwóch przerzutników typu J K. Sygnał zegarowy decyduje o pojawieniu się liczby binarnej na wyjściach Q A i Q B i pojawiają się one jednocześnie bez opóźnień. Taki rodzaj licznika nazywamy synchronicznym. Ma on pewną przewagę nad licznikiem asynchronicznym, bo nie występują tutaj problemy z czasem propagacji na poszczególnych bitach na wyjściach licznika, jak to ma miejsce w asynchronicznej odmianie. Do czego stosuje się liczniki? Ich zakres zastosowań jest duży. Stosuje się je w zegarach, do cyfrowego przedstawienia informacji, w stoperach, urządzeniach pomiarowych, mikrokontrolerach i oczywiście we wszelkiego typu komputerach, od tych najprostszych do największych superkomputerów, no i też w takich, na jakich oglądacie ten film. No chyba że ktoś ogląda na telefonie lub tablecie, ale tam również wewnątrz znalazłby się niejeden licznik. Spróbujmy podsumować wiadomości o licznikach. Zacznijmy od podziału liczników. Mamy liczniki modulo n, które liczą nam od zera do n minus jeden. Pod względem kierunku liczenia rozróżniamy liczniki liczące w przód i liczące w tył oraz takie, które mają zdolność liczenia w obu kierunkach i te ostatnie nazywamy rewersyjnymi.
Mamy także podział na liczniki asynchroniczne i synchroniczne. W tych pierwszych sygnał wyjściowy jest podawany na wejście pierwszego przerzutnika, a w synchronicznych na wejściach zegarowe wszystkich przerzutników wchodzących w skład licznika. Liczniki synchroniczne mają zdolność liczenia szybszych sygnałów wejściowych niż liczniki asynchroniczne. Czasem liczniki asynchroniczne nazywamy szeregowymi, a synchroniczne równoległymi. Te ostatnie dzielą się jeszcze na liczniki z przeniesieniami równoległymi i z przeniesieniami szeregowymi. No i mamy jeszcze podział na liczniki dziesiętne, inaczej zwane dekadowymi. Liczą one, jak nazwa wskazuje, do dziesięciu. Mamy liczniki binarne, szesnastkowe, liczniki Johnsona, Graya, pierścieniowe i jeszcze kilka innych rodzajów. Ponieważ do liczników będziemy jeszcze wracać, nie będę szczegółowo omawiał tych wszystkich typów. Na razie tyle informacji wystarczy. Przykładem popularnego licznika w układzie scalonym jest licznik siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt wykonany w technologii T T L. Jest to licznik dziesiętny, czyli liczący od zera do dziewięciu. Właściwie mamy w tym układzie dwa liczniki, jeden to licznik modulo dwa, a drugi modulo pięć. Można je połączyć ze sobą, tworząc licznik modulo dziesięć. Układ ma wejście zerujące, wejścia ustawiające, osobne wejścia zegarowe dla obu liczników i wyjście na czterech bitach. W technologii C M O S nie znajdziemy ścisłego odpowiednika siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt, ale mamy układ C M O S czterdzieści pięć osiemnaście, który jest podwójnym licznikiem dekadowym. Liczniki binarne znajdziemy w układzie siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt trzy T T L i czterdzieści pięć dwadzieścia C M O S. Nie będę opisywał tutaj wszystkich typów liczników umieszczonych w układach scalonych, bo jest ich naprawdę bardzo dużo. Znajdziemy tam liczniki binarne, rewersyjne, Johnsona, programowalne, synchroniczne, asynchroniczne i tak dalej. Dla każdego zastosowania na pewno znajdzie się odpowiedni typ scalonego licznika, czy to w technologii C M O S, czy T T L. Wielu z Was na pewno często zastanawia się, jak to jest z tymi technologiami, która jest lepsza, jaki układ scalony zastosować, w jakiej technologii będzie on lepiej pracował. W kolejnym odcinku R S Elektronika zajmiemy się właśnie oboma rodzajami technologii wykonywania układów scalonych, czyli T T L i C M O S. Omówimy ich różnice, wady i zalety. A na razie, jak zwykle na koniec odcinka, zagadka. Powiedzmy, że dostaliśmy zadanie wykonania licznika przesuwu taśmy w magnetofonie. Wiem, że magnetofony to już przeszłość, ale powiedzmy, że tak jest. Oczywiście ma być to licznik elektroniczny, cyfrowy, wykonany na trzech wyświetlaczach typu L E D. Jakie liczniki scalone zastosowalibyście do wykonania takiej konstrukcji? Odpowiedzi udzielamy w komentarzach. Jeśli odcinek się podobał, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale, no i subskrybowania go. Na Cupsell można zamawiać koszulki i gadżety z logiem Reduktor Szumu. Wpadnijcie na nasz profil R S Elektronika na Facebooku. Piszcie do nas na adres reduktor szumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pytania. No i zapraszamy na kolejne odcinki.